Siemka, z tej strony Porgsu, a w tym odcinku będziemy otwierać niesamowite rzeczy na kidowicach.pl, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra widzowie, jesteśmy już na OneBlocku, no i będziemy dzisiaj otwierać niesamowite rzeczy. Dawno nie było odcinka, widzowie, ale będzie niesamowite dzisiaj, mam nadzieję. Widzicie widzowie, w prawym rogu, znaczy nie w rogu, tylko po prawej stronie mamy 50 VPN-ów, nie widzowie? Wygraliśmy konkurs. Wojskowy wygrał konkurs. Jak ktoś nie widział na live Szczypsona, to może zobaczyć. No i tak, mam w ekwipunku duży prezent, znaczy ogromny, mały prezent, a to pojawia się coś fajnego, trzy. A to zobaczycie za chwilę. Dobra, okej. No to widzowie, kupujemy tę rangę. Premium, One Block, Grincha, nie? Widzowie. Dobra. O, widzowie. Kupiliśmy Grincha. Okej. Nice. Teraz... Nie, daily, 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 tak. No i widzowie... Mamy 4 boxa. Nie wiem, czy powinniśmy dostać 3. Znaczy dwa mystery boxy. Drugi to jest status nieaktywny, nie wiem czemu. Nie zaliczyło mi tego. Trudno. Jest jakiś widocznie błąd, widzowie, na Kidowicach. Dobra. Tutaj nie mogę jeszcze odebrać. No to co, widzowie? No to widzowie, otwieramy mystery boxa, co widzowie? Dobra, ja zostanę tutaj. Okej. Albo nie. Dajmy może na przykład... O, na Kitcoinie. Tu co możemy otworzyć? Dobra widzowie. Otwieramy te rzeczy, nie? To co widzowie? Zostawcie łapkę w górę za to, co dostaniemy. Mam nadzieję, że dostaniemy super rzecz. Trzymajcie kciuki, żeby dropnął beacon albo coś fajnego. Dobra widzowie. Otwieramy pierwszą skrzynię. Mały prezent na początek. Okej, netherite bloki. Dobra. Teraz... Ogromny prezent czy mystery box? Ogromny prezent czy mystery box? Zacznijmy od mystery boxa. Zamknę oczy, widzowie. Aha, drwal. No ciekawe. Teraz zaczynamy ogromny prezent, dobra. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki, widzowie. Mam nadzieję, że coś dobrego dropnie.
Kurde. Mogło być lepiej. No trudno, widzowie. Widocznie ktoś z was nie zostawił łapki w górę i suba. No trudno. To chyba na tyle, widzowie, z tego filmu. No to co, trzymajcie się. Dzięki, że byliście. No i co? Zostawcie suba po więcej takich odcinków. Pozdro!